Hejka, dzisiaj jest Gacha Life. Chcę wam pokazać moją postać. Więc takie oto jest, takie i takie, takie dwa kolory. Czarny nie wiem po co, X, D, D, D. Tutaj jest takie zielone oczy. Pokażę wam dokładnie, który to kolor. To jest ten kolor. To jest taka rana. Takie małe, takie. I tutaj trzecie brwi. Ubrania o takie. Na górze są takie słuchawki kotowe. No, dobra. Teraz chcę wam pokazać coś, czego się zdziwicie. Pewnie nie wiecie, kto to jest piesiu, ale to jest to ten piesek. Ala Moroszka. Nikt inny jak ona. Myślę, że taki filmik wam się spodoba. Jeżeli chcecie więcej Gacha Life na moim kanale, to piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, nie musicie subskrybować. No. To chyba wszystko z mojej strony. Pa, pa!